Witajcie wojownicy, z tej strony Masa z Legionu Specjalnego. Miał do Ciebie wlecieć materiał poświęcony najbardziej efektywnym technikom ekspienia. Jednak zalewacie mnie na prywacie wiadomościami, co robić po setce. Na pewno nie wsiadaj za kierownicę, chociaż jak to mówią, strach na trzeźwo w naszym kraju podróżować. A tak bardziej na serio, to z racji tego, że jestem pomocnym człowiekiem, chciałbym się z Tobą podzielić moim ulubionym sposobem na farmę fantów. Sprawa jest prosta. Sposobem na szybkie złożenie E Q na legendach sto czterdziestego item levelu jest farma biblioteki Kardun. Dlaczego tam? Nie pytajcie. Jak już wspominałem kiedyś w moich filmach, poziom rozlewu krwi stawia przed nami pewnego rodzaju wyzwanie polegające na ubiciu w jak najkrótszym czasie błotniaków strażników. Za włożony trud, jak i efektywny clear otrzymamy nagrody w postaci krwawych skrzyń, których to ilość jest uzależniona od czasu, w jakim zgładzimy błotniaki. Jak widzisz, śmierć na tym poziomie trudności przychodzi niespodziewanie i jest ona konsekwencją przywołania mściwego rozpruwacza, który będzie niestrudzenie usiłował nas ponownie zabić. Warto też wspomnieć, że pomimo dropu ze skrzyń, to pokonane błotniaki oraz minibossy pozostawiają po sobie również runy czy też części setu żelaznej woli. Myślę, że to wszystko, co mogę Ci zdradzić na tę chwilę, a co do reszty ciekawostek, to zapraszam Cię do kolejnych moich nagrań. Do usłyszenia.